I kochani, witam Was kolejny raz na kanale Scrapkate. Będzie to kolejny film z serii nowości na rynku papierowym. Bardzo serdecznie witam wszystkich powracających widzów, witam Team Scrapkate, dziękuję za komentarze, lajki. Natomiast przy okazji zapraszam wszystkie nowe osoby do subskrybowania kanału, również lajkowania, komentowania. Jeżeli wspieracie takie kanały jak ten, to zapraszam do Teamu Scrapkate, ale właśnie to komentowanie, lajkowanie też wspiera, dlatego że algorytmy wtedy wyłapują to i podają ten film troszeczkę większej publiczności. Także Was serdecznie zapraszam na Kasia i mój kanał prowadzę od 10 lat. Jest tam mnóstwo filmów, mnóstwo inspiracji. A właśnie pracujemy zwykle na papierach scrapbookingowych i dzisiaj taka prezentacja jednego z producentów papierów, czyli firmy Scrapboys. Mam do pokazania Wam trzy kolekcje. Tutaj mam kolekcję właśnie na strychu Pauli. Nie, strych Pauli. To są trzy rozmiary kolekcji. Rozmiar <clears throat> duży 30 na 30, duży rozmiar 30 na 30. Wybaczcie, ja mam głos dzisiaj troszkę zdarty. Coś mnie tam łapie. Kolekcja 20 na 20 i kolekcja 15 na 15. Te kolekcje poza okładkami niczym się nie różnią, także najpierw zobaczymy sobie dużą kolekcję, potem Wam pokażę okładki z tych mniejszych. Na dużej kolekcji mamy oczywiście prezentację wszystkich papierów w środku i mamy arkusz dodatków, który możecie również zakupić oddzielnie, ponieważ tutaj ten arkusz oczywiście jest jednostronny, a arkusz dodatków dwustronny można kupić oddzielnie. <clears throat> Tak wygląda ten okładka. Tutaj mamy na pierwszej stronie dwie kompozycje, po prawej i lewej stronie z ptaszkami, z drugiej strony taka koronka, oczywiście napisy na każdej stronie na dole, więc fajne do wykorzystania w projektach. A, tu mamy każdego po dwa, zapomniałam znowu. Tu mamy arkusz bardzo ładny, też podzielony delikatnie z motylami. No wiecie, że ja jestem motylowa, kto wie, to wie. Kto nie wie, to się właśnie dowiedział. Ja bardzo lubię z motylami. No i tutaj mamy taki delikatny, bardzo, bardzo delikatny, taki kwiatowy, bladziutki elementy, efekt bladziutkiego tła. Karty, które z drugiej strony mają też tło, taki troszkę bardziej wpadający w taki trochę brudny róż, taki jakiś w ogóle materiał z tyłu, bo jest taki lekko pofalowany, pogięty. Kolejny arkusz kwiatowy, niektóre kwiaty ciemniejsze, drugie takie jaśniejsze w tle i dokładnie taki sam arkusz jak tamten, tylko że to jest w beżu, czyli te kwiaty, ale właśnie w beżowym kolorystyce beżowej. Tu mamy takie mniejsze karty na tle Takiego sweterka jakby. Zawsze mi się wydawało, że oni mieli z tyłu karty chyba gotowe już do wpisania. Może mi się wydaje, a nie, może to te były. I tu mamy właśnie karty z tłami, czyli tagi, tu takie labele. O właśnie, no były na pewno. Tutaj mamy deskę, czyli widzę, że tutaj chłopaki z tego zrezygnowali. No, nie powiedziałabym, że jestem zadowolona, bo wolałam ten tyły, fajne były, no ale może faktycznie tak będzie trochę lepiej dla niektórych. Tak wygląda duża kolekcja. Jeżeli chodzi o małą kolekcję 20 na 20, to troszeczkę te dodatki się będą różniły od okładki, więc jest ich mniej i one wyglądają tak. Natomiast tutaj z tyłu mamy jeszcze dodatkowe też dodatki. Dodatkowe dodatki. Wcale to nie było ten. Tutaj mamy takie i na tyle takie. Tu część jest z tyłu właśnie dwustronnych, część jednostronnych. To jest kolekcja Strych Pauli i do tej kolekcji jest też arkusz dodatków. I zobaczcie, jak to wygląda. O, fajnie tutaj się pojawiły te takie tagusie małe. To jest oczywiście wszystko też dwustronne. Mamy kompozycje kwiatowe, mamy listki, czyli jakby wiecie, model podobny do pozostałych w tych wszystkich kolekcji. Tylko te elementy są troszkę chyba większe, takie troszeczkę bardziej pod wszystkie te kolekcje teoretycznie. Tu jeszcze trochę kwiatów i jeszcze troszkę. I to już się powtarza. Dobra, to jest pierwsza kolekcja Strych Pauli. I teraz zobaczymy kolekcję kolejną, czyli piknik, taką fajną dziecięcą, pod dziecięcy projekt. Tu mamy kolekcję piknik i muszę Wam przyznać tutaj bez bicia, że to jest jedna z pierwszych kolekcji, która mi się podoba, na której mogłabym popracować. Już nie mogę na niej pracować, bo wiem, że ona będzie już na rynku dostępna prawdopodobnie na innym projekcie, więc już nie chcę tu wchodzić nikomu. Ale powiem Wam, że naprawdę jest fajna, a to dlatego, że ja nie lubię ubranych zwierząt, ale to są tylko takie malutkie wszystkie mi się wydają ubrane zwierzątka i one jakoś mnie tak nie przerażają i ta kolekcja ma przepiękną kolorystykę, która mi się bardzo podoba, więc znowu zobaczymy sobie dużą kolekcję, ale naprawdę to się chłopakom udało, <clears throat> gdzie ja, tak jak mówię, raczej nie wchodzę w takie tego typu klimaty, ale ta kolekcja jest po prostu urocza. I znowu możecie kupić arkusz dodatków oddzielnie, a tu macie w okładce. I w ogóle troszkę się różni od chłopaków i innych kolekcji, bo jest jednak troszeczkę innym klimacie. Są porobione właśnie już scenerie. Tutaj mamy taką fajną scenerię ze zwierzaczkami. Wiecie, to taki świat inny, nie? Tu takie drobniutkie gwiazdeczki na takim beżowym tle. Tutaj zobaczcie, mamy całą rodzinkę, <clears throat> a z drugiej strony błękit z kwiatami. I tutaj się takie kwiaty rysunkowe pojawiają, które też mi się bardzo podobają. Kolejny plener, bym powiedziała. A z tyłu takie delikatne listeczki w bardzo ładnych kolorystyce. Tutaj znowu te kwiaty w takiej właśnie rysunkowym wersji i z tyłu kropeczki na takim zielonym, delikatnie takim melanżowym. No wiecie, takie są jakieś tam plamy, kleksy czy coś tam. Tutaj mamy karty, a z drugiej strony krateczka beżowa. I tu na koniec znowu mamy te podobne karty. O, i widzicie, tu są tyły, a w Pauli Strychu nie było tyłów. Ciekawe. Chociaż wolałam, żeby gdzieś tu linie kiedyś były, ale z drugiej strony to jest też fajne, jak nie ma linii, bo można pionowo i poziomo i to też jest fajne. Też są urocze dodatki. I tak jak mówię, arkusz dodatków można kupić też dwustronny oddzielnie. <clears throat> Więc tak wygląda ta duża kolekcja. Zaraz sobie zobaczymy tylko, jakie dodatki znajdziecie w tych mniejszych kolekcjach. Żebyście mogli zobaczyć, jakie dodatki będziecie mieli. Tu jest kolekcja 15 na 15, raczej skupiona na kwiatach z tej okładki. I tutaj kilka zwierzątek i też kwiaty. No tutaj będzie troszkę więcej miejsca, więc pewnie troszeczkę więcej się zmieści. Ta pszczółka jest przeurocza. A z drugiej strony takie elementy. No i oczywiście do tego też dochodzą elementy <clears throat> do wycięcia. Tak wygląda pierwszy arkusz, czyli zwierzaczki. Potem mamy kwiaty, potem mamy listki. Tutaj takie jakieś elementy dodatkowe, uzupełniające. I jeszcze jedne. I tak to wygląda. A nie, to już jest to same chyba co ten pierwszy. Ej, to jeszcze jeden kwiat. Poczekajcie, to nie są te same. Gdzieś myślałam, to jest same, a myślałam, to jest ten arkusz, a to jest jeszcze jeden, czyli kolejny kwiat. I dopiero tutaj się powtarza, tak. Czyli mamy dwa arkusze z kwiatami, jeden z listkami i ten. Jakie słodziaczki. Słodziatka ta kolekcja. No i słuchajcie, ostatnia kolekcja już mam ją tutaj pod ręką, to może już ją po prostu z Wami wyciągnę. To kolekcja Shabby Pack. Tutaj zobaczymy, też wydaje mi się, że duża z małą się niczym nie różnią, poza właśnie wykończeniem okładek. <clears throat> Więc sobie też zobaczymy tą dużą. Tutaj mamy, słuchajcie, tła, także też ciekawe podejście, ale oczywiście nie zabraknie nam troszeczkę dodatków. Nie ma tego pop-upowego elementu, przynajmniej nie widziałam, chyba nie ma tego. Tutaj mamy dodatki. Tak, strona jest prześliczna, bardzo mi się podoba. Tutaj mamy kolejny arkusz z dodatkami. No i teraz zobaczmy sobie, jak ta kolekcja się prezentuje. Kolor błękit i róż, połączenie dla mnie cudne, po prostu uwielbiam. I tutaj ten arkusz bardzo mi się spodobał. Z tyłu błękitny, taka koronka jakby. Znowu delikatny róż. Tutaj takie wzory rokokoko, <laughs> bym powiedziała. Bardzo delikatne różyczki, śliczne tło. Z drugiej strony w błękitach. Coś podobnego do tego, tylko troszkę, coś podobnego, tylko troszkę innego. To są takie nie żyrandole, no tak trochę wyglądają żyrandole z tymi, ze świeczkami.
Kolejne tło, wszystko takie shabby chic, że po prostu w takim stylu będzie nasz <clears throat> najnowszy album Happy Mail, którego zapisy są cały czas dostępne. Zapraszam Was na sklep scrapkate.pl/sklep. Zestaw już zamawiamy, teraz zbieram Wasze zamówienie na zestaw. To będzie właśnie w takim klimacie, ale to nie będzie z tej kolekcji, ponieważ to są kolekcje z zagranicznych marek, więc będę szukała takiej kolekcji za granicą z innych marek. No i zawsze 15 na 15, malutkie projekty, także bardzo serdecznie zapraszam. Tutaj playlisty też znajdziecie na kanale. Tu mamy takie tło, po prostu znowu też róże, takie bardzo, no mówię, bardzo shabby, no inaczej się tego po prostu nie da opisać. I znowu delikatne różyczki, a z drugiej strony bardzo fajne połączenie, to jest tak jakby było troszkę trójwymiarowe w ogóle. No i ten jeden arkusz, który możecie kupić oddzielnie. Patrzcie, jak porysowałam tym oddzielnie w sklepie. <clears throat> Także tak się prezentują, kochani, nowości od Scrapboys. Bardzo fajna jest ta kolekcja. Jeżeli chodzi o projekt warsztatowy, dla mnie jest troszeczkę za mało dodatków, a jednak tutaj no, ten warsztatowe online duże mają swoje prawa, ale naprawdę kolekcja wydaje mi się fajna, w sensie te tła wydają mi się bardzo fajne i nawet żeby dobrać gdzieś tam z innych kolekcji jakieś dodatki, a już do kartek, do takich rzeczy wydaje mi się rewelacyjny pomysł. No i kolorystyka, mówię, taka typowa shabby, także serdecznie Was zapraszam do sklepu Scrap Hobby, bo tam znajdziecie kolekcję, ale również oczywiście w innych sklepach, nie tylko u chłopaków w sklepie, ale też w innych sklepach. Także serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję Wam bardzo i dajcie znać w komentarzach jak zawsze, która kolekcja Wam się najbardziej podoba. Ja teraz przykładam się jeszcze do warsztatu stacjonarnego i też u mnie jest na kanale, już jest dawno po wyborach, ale sprawdzam właśnie, które kolekcje Wam się najbardziej podobają. Także zapraszam Was też na grupę warsztatową, tam się pojawiają różne ankiety i pomagacie mi w wielu tematach, właśnie w wyborze kolekcji na warsztaty, czy w innych tam rzeczach, z którymi się mierzę, także serdecznie Was zapraszam. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w komentarzu, zarówno do producenta, jak i do mnie, do sklepu, jak i do Happy Maila, także serdecznie zapraszam, przepraszam, że mój głos i lekko zakatarzony, no ale <clears throat> niestety dorwało i mnie, także walczę, walczę, walczę. Do zobaczenia na kolejnym filmie. I kochani, posłuchajcie trochę o teamie, może uda Wam się wejść i wesprzeć kanał. Buziaki i do zobaczenia.
Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!